Cześć, tu Diana z Bardziej Lubię Książki Niż Ludzi i dzisiaj razem z Billem Brysonem zgłębimy tajniki ludzkiego ciała. Zanim jednak przejdziemy jeszcze do tego, chciałam Wam zwrócić uwagę na tego autora. Bill jest niesamowitym erudytą, który ma olbrzymie poczucie humoru, czasami dosyć cięte, ale to właśnie wychodzi mu najlepiej i bardzo polecam Wam wszystkie jego książki. Ciało instrukcja dla użytkownika to rewelacyjny przewodnik po naszych ciałach. Bryson opisuje, co dzieje się z nami od poczęcia aż do śmierci, a w kolejnych rozdziałach szczegółowo opowiada o elementach naszej budowy. Na warsztat bierze skład chemiczny naszego ciała, skórę, włosy, nasze wewnętrzne życie i wcale tutaj nie mam na myśli naszych przemyśleń, mózg, całą głowę, usta, gardło, serce i krew, szkielet i kości, cały układ odpornościowy, płuca, nerwy i ból. Pochyla się nad naszymi podstawowymi czynnościami, spaniem, jedzeniem, aktywnością fizyczną lub może bardziej jej brakiem, wydalaniem, seksem, oddychaniem czy chorowaniem. Ponieważ ja uważam, że w tej książce wszystko jest ciekawe, musiałam wylosować tych kilka rzeczy, o których Wam powiem w tym filmie i mam nadzieję, że zachęcą Was one do sięgnięcia po tę książkę. Bryson podkreśla, że nie doceniamy własnych ciał, traktujemy je jako coś oczywistego, a przecież wcale nie są oczywiste, są za to niesamowite, a o tym bardzo często zapominamy. Czy wiesz, że mrugasz czternaście tysięcy razy dziennie, twoje płuca, gdyby je rozprostować, pokryłyby kort tenisowy, drogi oddechowe po rozwinięciu sięgałyby od Londynu do Moskwy, a gdyby udało się połączyć wszystkie łańcuchy D N A, można by je rozciągnąć na ponad szesnaście miliardów kilometrów, czyli aż poza Pluton. Skóra jest naszym największym organem, najcieńsza jest na powiekach, a najgrubsza na piętach, a na jej jednym centymetrze kwadratowym mieści się około stu tysięcy drobnoustrojów. Co ciekawe, według badań po kąpieli lub prysznicu liczba bakterii na ciele zwiększa się, bo są wypłukiwane z różnych zakamarków. Co prowadzi nas z kolei do drobnoustrojów, których tak naprawdę nie powinniśmy się aż tak bardzo bać, dlatego że zidentyfikowaliśmy ich milion, a jedynie tysiąc czterysta piętnaście może wywoływać choroby u ludzi. Moim ulubionym rozdziałem jest oczywiście ten o mózgu. Bryson nazywa go najbardziej niezwykłą rzeczą we wszechświecie, ale dosłownie nie jest zbyt atrakcyjny, dlatego że w osiemdziesięciu procent składa się z wody, a reszta to głównie tłuszcze i białko. Poznamy budowę mózgu, to jak mózg widzi, jaka jest historia badań nad nim. Oczywiście jest wspomniany przypadek Cage'a, jest o przeprowadzaniu lobotomii czy o fałszywych wspomnieniach. Jest też o tym, że pod koniec osiemnastego wieku zaczęto zastanawiać się nad tym, jak długo można żyć bez głowy i rewolucja francuska tutaj dużo w tych badaniach pomogła. Warto wspomnieć między innymi o Cesare Lombroso, który wymyślił antropologię kryminalną, o Darwinie, który zdał sobie sprawę z tego, że ludzka twarz jest pełna ekspresji, i o Paulu Ekmanie, który wyróżnił sześć uniwersalnych emocji, czyli strach, gniew, zaskoczenie, przyjemność, obrzydzenie i smutek. A jeśli Was ciekawi temat ekspresji, koniecznie obejrzyjcie serial Lie to Me, który jest świetny. Nie powinniśmy też na przykład mówić o pięciu zmysłach, które mamy, dlatego że posiadamy ich aż trzydzieści trzy. I czy słyszeliście na przykład o zmyśle propriocepcji, czyli umiejscowieniu w przestrzeni? Ludzie, którzy mają zaburzony ten zmysł, po prostu przewracają się w ciemności, ponieważ nie wiedzą, gdzie mają ręce i nogi. Serce to nasz najintensywniej działający organ, bije raz na sekundę około stu tysięcy razy dziennie, co godzinę przepompowuje około dwieście sześćdziesiąt litrów krwi, a mimo rozwoju medycyny dzisiaj jesteśmy siedemdziesiąt procent bardziej narażeni na zgon z powodu choroby serca niż w tysiąc dziewięćsetnym roku. Kiedyś po prostu zabijały nas inne rzeczy, ale też kiedyś nie prowadziliśmy życia kanapowo-komputerowego. Mało kto też docenia na co dzień swój szkielet. W ciele mamy około dwieście sześć kości, a w stopach mamy ich pięćdziesiąt dwa, czyli dwa razy więcej niż w kręgosłupie. Ręce natomiast są doskonałym przykładem złożoności ciała.
W każdej dłoni mamy dwadzieścia dziewięć kości, siedemnaście mięśni, plus osiemnaście dodatkowych w przedramieniu, dwie główne tętnice, trzy główne nerwy, czterdzieści pięć innych nerwów i sto dwadzieścia trzy nazwane więzadła. Ale nie wszystkie elementy ręki są jednakowe. Jeżeli zwiniecie palce w pięść i będziecie je prostować pojedynczo, zauważycie, że dwa pierwsze palce wyprostują się bez problemu, ale już z serdecznym będziecie mieć delikatny problem, a to dlatego, że po prostu ma mniej mięśni. W ciągu życia zjadamy około sześćdziesiąt ton żywności, co jest równoznaczne z jedzeniem sześćdziesięciu małych samochodów. Termin witaminy wymyślił polski chemik Kazimierz Funk. Nie odkrył ich, na to trzeba było jeszcze poczekać, ale spekulował na temat ich istnienia. Dużo się mówi dzisiaj o szkodliwości cukru, ale trzeba pamiętać, że w zdrowych produktach też jest ten cukier, a wątroba nie wie, czy cukier jest z jabłka, czy z czekolady. Co ciekawe, dzisiaj owoce są słodsze niż kiedyś. Owoce, które jadł Szekspir, były prawdopodobnie mniej słodkie niż dzisiejsza marchewka. Spanie natomiast jest jedną z dwóch najbardziej tajemniczych rzeczy, jakie robimy. Drugą jest ziewanie i tak naprawdę ciągle nie wiemy, dlaczego to robimy, a najbardziej zadziwiającą właściwością ziewania jest jego zaraźliwość. Nie tylko gdy widzimy ziewanie, ale nawet mówienie czy myślenie o nim powoduje, że ziewamy. Więc teraz przyznajcie się, kto z was ziewnął. Tylko Bryson mógł napisać o plemnikach, że z jednej strony to astronauci ludzkiej biologii, a z drugiej banda idiotów. Ludzie dzisiaj żyją dłużej niż kiedykolwiek wcześniej. Żyjemy w epoce, w której umieramy najczęściej z powodu naszego stylu życia. Po lekturze książki Brysona zdecydowanie bardziej docenicie swoje ciała i tak naprawdę tak powinny właśnie wyglądać wszystkie podręczniki do biologii. I na koniec jeszcze jedna myśl Brysona. Ziemia wydaje nam się generalnie miła i przyjazna do zamieszkania, ale tak naprawdę jej duża część jest albo za zimna, albo za gorąca, albo zbyt górzysta, albo zbyt sucha. Ludzie mogą zamieszkiwać około dwanaście procent powierzchni lądowej i tylko cztery procent całkowitej. To dość zaskakujące, że dziewięćdziesiąt sześć procent naszej planety jest dla nas niedostępna. I z tą myślą Was zostawiam. Dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego, a jeśli chcecie więcej, to czytajcie koniecznie Brysona. Do usłyszenia.